Z okazji Dnia Nauczyciela wybraliśmy się z wizytą do zespołu szkolno-przedszkolnego nr 3, by porozmawiać o zawodzie nauczyciela. O tym, jakie cechy powinna posiadać osoba na tym stanowisku, opowiedziała nam Lidia Walewska, dyrektor ZSP nr 3.
Dobry nauczyciel to jest kreator wielu ciekawych zadań w życiu takiego młodego człowieka. Myślę, że przede wszystkim powinien być osobą, która kocha pracę z dziećmi i z młodzieżą. To jest bardzo ważne. Drugą taką cechą, którą oczekuję od nauczycieli, to żeby był życzliwy dla młodego człowieka, bo on się dopiero uczy pewnych prawd i tutaj ta życzliwość jest ważna, ale też żeby był jednocześnie wymagający. I że rzeczywiście, tak jak dzieci mówią, żeby był uśmiechnięty, ponieważ uśmiech nic nie kosztuje, a otwiera bramy serca.
A czym według uczniów powinna charakteryzować się osoba pracująca na stanowisku nauczyciela?
Nauczyciel to osoba, od której można się czegoś nauczyć, dowiadujemy się różnych rzeczy, żeby później zapewnić sobie jakąś przyszłość.
Nauczyciel powinien być śmieszny, miły, ale również żebyśmy coś się od niego nauczyli.
Nauczyciel powinien nauczać i być miły, znaczy się jest także przyjacielem uczniów.
Nauczyciel to ktoś, kto nas uczy czegoś, ale nie zawsze powinien być zawsze surowy, tylko zawsze powinien być zawsze miły i mieć poczucie humoru.
Nauczyciel powinien być miły, ale także wymagający, żebyśmy chociaż czegoś się nauczyli, żeby jakąś przyszłość sobie zapewnić.
Powinien być miły, śmieszny i surowy, żebyśmy się czegoś nauczyli.
Jakich nauczycieli, zdaniem uczniów, pamięta się najbardziej?
Najbardziej się pamięta nauczycieli, którzy się śmieją razem z uczniami, są wymagający.
Potrafią też się śmiać. Nie tylko, że cały czas prowadzimy lekcje, też mamy na przykład przerwy i jakieś żarty sobie opowiadamy.
Tych, którzy nas czegoś nauczą i też, którzy są dla nas mili i opowiadają dużo ciekawych rzeczy i ciekawostek.
Według uczniów jednym z bardziej interesujących sposobów przekazywania wiedzy jest przeprowadzanie eksperymentów. Przykładem takich zajęć są chociażby lekcje chemii. Dzięki takim doświadczeniom przyswajają wiedzę i spędzają ciekawie czas. Życzenia dla nauczycieli z okazji ich święta stanowiły podsumowanie wizyty w zespole szkolno-przedszkolnym nr 3.
Wytrwałości, cierpliwości, uśmiechu, kreatywności i pasji.
Na naszej stronie internetowej koscierzyna24.info czekamy na Państwa wspomnienia z lat szkolnych.